Wszystko, czego tylko dotknę, to staje się złotem, to staje się złotem.
Ale upierdolone te okulary. Ale dobra.
Ktoś ostatnio w ogóle w komentarzu napisał,
Że jesteś idiotą. Nie barber czeka na mnie, tylko ja na niego.
gdzie on jest?
Nie wiem, choroszczy.
Do Choroszczy.
Ale po co, na badanie?
Na badanie.
Odgrzewany kotlet, ale gorący temat.
Dwa super tematy w ogóle, dwa takie świetne tematy.
Tu jest jeden, a tam jest drugi.
Ja się zastanawiałem przez krótką chwilę, bo mi się to wyświetliło w polecanych. Z chuja, kim jest Masza, zapomniałem, kim jest Masza.
Co to jest?
I się nagle dziewczę e, uruchamia mnie na głównej, że cała prawda, e, przepraszam, ciekawy przypadek Fagaty. Swoją drogą trochę zerżnięte od psycholożki dziewczyny Naruciaka, ale dobra.
Tak.
Ogólnie to ja mam taki teraz plan na życie, że ja nie chcę iść na te studia i szybko muszę znaleźć sobie bogatego faceta. Ja tak dużo, no nie, żeby nie musieć pracować i w ogóle. Ostatnio się spotkałam z takim piłkarzem, kurwa, Lecha i on jest zajebiście bogaty, bo on najwięcej zarabia jakby z tego Lecha, no nie? On jeździ takiego super A M G. Czaisz to, przecież ja bym nie musiała nic robić. No ja teraz mam plan B. <laughs> Słuchaj tego.
Bardzo długi tak naprawdę fragment mówił o części, która delikatnie chuj kogo interesuje, czyli tam festiwal.
No, se masz festiwal, to normalną chyba opcją jest, przynajmniej dla mnie, <laughs> że se poznasz jakąś dziewuchę na przykład i se ją wyklepiesz ją jak twój szwagier twoją B M kę.
Nie. Wytarabanisz.
Świnia. Gnój.
Fu.
Ale biedna Masza w napływie emocji w ogóle gdzieś tam jak weszła do pokoju, dostała kurwa drzwiami przez łeb. Ja od niego też dostałem drzwiami, a o to nie robię, kurwa.
Troszkę w inny sposób, bo ja mu je na nogę spuściłem.
Tylko że ja miałem... Tak, były ciężkie jak są skóry. Tak, ale karma ci wróciła i sobie akumulator na nogę spuściłeś, kurwa.
A ja mam akumulator na kablu.
Byłam naprawdę w szoku, bo to nie była zupełnie reakcja, e, której się spodziewałam. Także naprawdę byłam in shock. Ale kiedy Agata zaczęła wychodzić już z pokoju z tym drugim influencerem, ja nadal w szoku pobiegłam za nią do drzwi, pytając się co, cały czas, o co chodzi, o co chodzi, o co chodzi. Było mi po prostu mega przykro, nie wiedziałam, co się dzieje. I Agata, wychodząc w furii, po prostu trzasnęła mnie drzwiami, dostałam w skroń.
Pewnie to ładnie sobie zblurujesz gdzieś tutaj, żeby tego nie było, wytniesz, przetniesz, kurwa.
Tak będzie.
Ale wyzwał go.
Nie. Srał pies ten festiwal. Dlaczego to wyszło? Kuba.
Dlaczego to wyszło? Wiesz co? To teraz ci powiem tak. Może dlatego, że Fagata jest troszkę bardziej teraz rozpoznawalna niż była jakiś czas temu?
Tak.
Minął już troszkę dłuższy okres czasu, no i sobie mamy, dobra.
W międzyczasie jeszcze został zajebany tej Maszy pamiętnik przecież.
Tak.
Czemu to wtedy nie wypuszczono tego yy, wyznania? Dlatego, że nikt aż tak bardzo ty ku... Może dlatego, że nikt aż tak dużo nie mówił o Fagacie. A tutaj nagle yy, aż tak dużo podkreślmy. A teraz jest Fame M M A, wcześniej y, było High Leech, y, jakieś TikToczki z Malikiem Montaną,
Lata sobie chodzi. M M A V?
Ujo, Agatka!
live'y czy inne pierdoły z y, szeryfem Wardęgą.
Tak.
Więc Fagata jest coraz bardziej rozpoznawalna, zyskuje swój życie, drugie życie swojego fejmu. To fajnie jest wtedy kilka takich smaczków dać jej z życia, z jej życia, żebyście wiedzieli, z jaką osobą macie styczność, ale to ma też drugie dno, bo wtedy ty masz automatycznie większe wyświetlenia.
To były akcje tego typu, że naprawdę mnie to już w pewnym momencie dojeżdżało psychicznie. Ale nie chcę też o nich opowiadać, przynajmniej na razie, dlatego że nie chcę być jak inni twórcy i oskarżać kogoś o coś, na co nie mam żadnych dowodów, no bo to jest zupełnie bez sensu, więc yy, powiem wam na razie to, na co mam dowody. I naprawdę ciężko to znosiłam, bo problem nie, nie dotyczył tylko Agaty, ale też yy, bliskich mi osób. Poza jedną sytuacją, o której sobie przypominam, że bodajże na Instastory powiedziałam, yy, że jest fałszywa i głupia.
<clears throat> Pik.
Pik, pik,
Pik. To, co obejrzałem, wzbudziło we mnie pewne emocje. Nie ukrywam, że przy okazji się zesrałem. E, wtedy.
Oglądałeś to na kiblu?
Nie. No tutaj przy biurku są.
A, zesrałeś się w spodnie, rozumiem.
Co ty pierdolisz?
Te twoje relacje, czy to ze Sju, czy z kamerzystą, to jednak nie było gdzieś tam z tyłu głowy u ciebie, że nie, nie patrzyłaś na nie trochę przez pryzmat tego, że to jest dla ciebie szansa na wybicie?
Nie, absolutnie nie.
Teraz plan na życie, że ja nie chcę iść na te studia i szybko muszę znaleźć sobie e, bogatego faceta albo w jakiś sposób sama zarabiać pieniądze. E, ja tak dużo, no nie, żeby nie musieć pracować i w ogóle. I e...
Moje zdanie jest takie, że Fagata obrała najgorsze, jakie tylko i wyłącznie się da wytłumaczenie.
A, to tutaj uprzedziłeś mnie tych.
Dlatego, że Fagata w rozmowie z Wardęgą określiła to jako dla żartów.
Większość tych rzeczy była mówiona w żarcie.
Ojej, nie kupuję tego Fagata.
Po drugie, czemu, po, po drugie, czekaj, czekaj, po drugie, czemu to, w sensie dowiedziałam się, że
Nie, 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 nie.
Sześć złotych.
trzymała te wiadomości przez całą naszą znajomość. Te, te wiadomości były gdzieś tam na początku naszej znajomości. Po co? Ja nawet nie pamiętam że, nagrywania czegoś takiego. Nie pamiętam, co ona na to odpowiadała, no ale najwidoczniej jej to pasowało.
Pięć złotych.
Zresztą ja też wiem o różnych jej pomysłach, które były później, ale nie będę tego wygadywać.
Nice.
Wiesz co, jeśli akurat ci potrzeba hajsu, ja rozumiem, że można żartować na różne tematy, ale to brzmi dość legitnie.
Tak.
Więc można się wypierać jakimiś różnymi żartami, czy cholera wie czym innym, bo jeszcze tam padło coś innego chyba oprócz, że dla żartów, to, to nie jest wiarygodne. I może być tak, że się po prostu, <clears throat> dobra, faktycznie, może się zmieniłaś, ale to nie było aż tak dawno.
Fagata straciła. Dobrze, że ujrzało światło dzienne. Ludzie jej dlaczego też nie wierzą? Dlatego, że w głosówkach powiedziała, że weźmie ze Stu i ze Stu była. Nie dziw się, że teraz ludzie będą cię jechać. Już w to się dzieje na Instagramie, poczytaj sobie komentarze.
Oczywiście, ale może spoko, <clears throat> niedługo zapomną.
To znaczy nie zapomną, tylko się uspokoją.
Nie.
Ja mam teraz plan B i mój plan B jest taki, że do mnie wypisuje strasznie Stu. A kurwa Stu to jeszcze więcej zarabia niż ten piłkarz jebany. Eee, więc e, dzisiaj się widzę z tym Stu, a ten Stu jest milszy od tego piłkarza, bo ten piłkarz to jest taki, że kurwa coś się stało, nie mógł mnie odwieźć, to mi kurwa zamówił taksówkę do, z Poznania do Konina, to jest sto kilometrów. I musiałam zapłacić, y, dołożyć sto złotych na tę taksówkę, bo mi dał za mało hajsu. I teraz mi nie chce jakby oddać tej kasy.
A to dobre, dobre. Taki żarcik, nie?
To o tym mówimy dzisiaj?
Na przykład, chyba tak.
No dobra. Mowa tutaj o członku.
Członku. W ogóle koleś się nazywa McDonald.
Generalnie e, był e, po rozstaniu, został bezdomnym.
E, no i się tak stoczył, że mu odpadł po prostu, kurwa.
Przyrodzenie. Krwi nie ma tlenu, czy coś w tym stylu, jak to się tak nazywało. Sytuacji hipoksemii, brak tlenu we krwi, kurwa mówiłem.
No to dobra, kurwa. Chciałem, żebyś się upewnił, czy oby na pewno, bo ty, kurwa, czasami coś powiesz, a może tak, a może nie.
Ja się z panem nie będę teraz polił.
Dobra.
Nie! I sytuacja powstała tak, że mu musieli niestety przyszyć go do ramienia.
Gdzieś
Miało być to zaraz zrobione, niestety przeczekał do sześciu lat.
sześć, kurwa, lat.
Nie śmiejąc się już z tej historii, najlepsze jest to, że ma happy end. Happy end jest taki, że przeszedł operację.
Happy
Przeszedł operację, jest ok i już jest na swoim miejscu.
człowieku, uważaj.
Do widzenia.
Dobra.
Wiedzieć więcej, ponieważ cały czas nad tym pracuję. Gówno tam wiecie.